Cześć! W dzisiejszym filmie rozprawimy się z kilkoma mitami dotyczącymi rzeźbienia mięśni. Bardzo często ludzie, którzy przychodzą na siłownię, chcieliby poprawić sylwetkę, nic w tym dziwnego, ale nie zdają sobie często sprawy, że są tylko dwa sposoby na poprawę sylwetki. Pierwszy sposób to jest budowanie masy mięśniowej, drugi sposób to jest palenie tkanki tłuszczowej i nie ma tutaj tak naprawdę nic pomiędzy. Natomiast bardzo wiele osób przychodzi na siłownię z myślą, że chcieliby zwiększyć twardość mięśni, zwiększyć gęstość mięśni, zwiększyć ujędrnienie mięśni, zwiększyć, zwiększyć dojrzałość mięśni. To są wszystko y, dziwne słowa, które tak naprawdę nic nie znaczą. Niestety bardzo wiele osób traktuje siłownię jako swojego rodzaju przedmiot y, na Akademii Sztuk Pięknych. Oczywiście nie można rzeźbić w swoim ciele, nie można wpływać na to, w jaki sposób te mięśnie się będą rozrastały, czy będą rosły tylko w pionie, czy w poziomie. To nie jest drzewko bonsai, to nie jest również kaplica sykstyńska i freski namalowane przez Michała Anioła. Niestety w ten sposób to nie działa. No i oczywiście, jeżeli chcielibyśmy zbudować masę mięśniową, musimy celować w nadwyżkę kaloryczną. Jeżeli chcemy zgubić, musimy celować w deficyt kaloryczny, czyli jeść mniej niż potrzebujemy, a utrzymanie kaloryczne możemy śmiało znaleźć sobie w internecie przy użyciu różnego rodzaju kalkulatorów, a trening siłowy w większości przypadków na masie i na redukcji będzie bardzo podobny, zarówno jeżeli chodzi o dobór ćwiczeń, objętość i tak dalej. Ewentualnie na redukcji będziemy robić trochę mniej, bo ciężko jest się zregenerować, bo nie mamy energii. Ale tak naprawdę sam plan treningowy, dobór ćwiczeń, ilość powtórzeń nie ma żadnego wpływu na to, co się dzieje z naszym ciałem. Oczywiście nie ma tak, że duże powtórzenia powodują wysmuklenie ciała. Tak się często mówi, że jeżeli będziemy robić piętnaście powtórzeń, to wyrzeźbimy nasz biceps. W tym momencie nasze łydki od chodzenia, robienia dziesięć tysięcy powtórzeń dziennie byłyby naprawdę wysmuklone. Oczywiście tak nie ma. I bardzo często też mówi się o takim micie, że trenowanie siłowo na niskie przedziały powtórzeń powoduje zwiększenie jakiejś tam, nie wiem, twardości, dojrzałości mięśni, że ym, no jeżeli faktycznie nie rozciągasz się, nie mobilizujesz, jesteś spięty i jeżeli ktoś dotyka twoich prostowników, są twarde jak skała, to faktycznie może ci się wydawać, że od niskich powtórzeń faktycznie zwiększyłeś twardość czy też gęstość mięśni. Podczas gdy w rzeczywistości ten spięty prostownik może być dla ciebie tylko i wyłącznie problemem powodującym takie przypadłości jak na przykład skurcze na ławce, brak możliwości zrobienia dobrego mostka. Ale oczywiście temat rozciągania czy rolowania, niwelowania spięcia mięśni to temat na inny materiał. Zatem przechodzimy do mitu numer dwa, czyli legendarna grubość czy też szerokość pleców. Mówi się, że ćwiczenia takie jak podciąganie, wszelkiego rodzaju przyciągania w pionie są na szerokość. Natomiast ćwiczenia typu wiosłowanie, czyli przyciąganie w poziomie, są na grubość pleców. No i jak możecie się domyślać, nikt jeszcze nigdy nie był w stanie faktycznie rzetelnie uargumentować, dlaczego niektóre ćwiczenia miałyby powodować przyrost w tą stronę, a inne w tą stronę. Jeżeli się nad tym zastanowimy, to faktycznie niektóre ćwiczenia, które mocno obciążają nasze prostowniki, faktycznie sprawiają, że jesteśmy grubsi, szersi, patrząc od boku. Jeżeli stoję Do Was bokiem, to faktycznie jeżeli robię dużo martwych ciągów, dużo przysiadów, dużo złożonych ćwiczeń, to faktycznie moje prostowniki dostają, prostowniki rosną, jestem teoretycznie grubszy. Ale jak się mają do tego ćwiczenia na plecy typu wiosłowanie czy też podciąganie? Otóż większość ćwiczeń na plecy, niezależnie czy jest to podciąganie, ściąganie drążka, wiosłowanie, bardzo mocno aktywuje nasz mięsień najszerszy grzbietu. I bardzo wiele osób, słysząc słowo najszerszy, zaraz myśli, że faktycznie będzie rósł tylko wszerz i wprowadza do swojego schematu treningowego takie działania jak na przykład chcesz być wąski, rób wąsko, ja chcę być szeroki, więc robię najszerszym chwytem jak tylko się da. I jeżeli robisz podciąganie lub na przykład ściąganie drążka wyciągu górnego chwytem ekstremalnie szerokim, bo myślisz sobie, że lepiej wejdzie na szerokość pleców, to robisz sobie tylko krzywdę, ponieważ zmniejszasz aktywność mięśni, zmniejszasz ciężar, zmniejszasz zakres ruchu. I bardzo często ten ruch wygląda koślawo. Często jest tak, że przy bardzo szerokich chwytach faktycznie czujesz swoje plecy, tak powiedzmy, pod pachami. To za sprawą mięśni obłych. Natomiast jeżeli porównamy sobie, jak duże są mięśnie obłe większe, obłe mniejsze w porównaniu do mięśnia najszerszego grzbietu, widzimy nieporównywalną różnicę. I również jeżeli widzimy, jak wygląda ten mięsień najszerszy grzbietu, to już sam rzut oka na rysunek pozwoli nam stwierdzić, że to nie jest tylko tak, że będzie poszerzał nasze plecy, poszerzał naszą sylwetkę. No i jak możecie się domyślać, wiosłowania również nam ten mięsień najszerszy oraz mięśnie obłe fajnie aktywują, więc nie można powiedzieć, że w przypadku podciągań ten mięsień będzie powodował zwiększenie szerokości ciała, a w przypadku wiosłowań będzie nagle rósł w drugą stronę. Część osób być może, mówiąc o y, grubości, ma na myśli kaptury. Faktycznie wiosłowania w pewien sposób mocniej nam angażują kaptury niż podciągania, ale chciałbym po prostu usunąć ten mit z waszej głowy. Nie ma ćwiczeń na szerokość, nie ma ćwiczeń na grubość i tak naprawdę mięśnie nie rosną tak, jak sobie zażyczysz. Mięśnie po prostu albo rosną, albo maleją i nie jesteś w stanie ukuć je ich młoteczkiem jak Michał Anioł, ale powinniśmy dążyć do tego, żeby nasz trening był zbalansowany, czyli żeby zarówno były ćwiczenia przyciągania poziomo jak wiosłowania oraz pionowo jak podciągania, a nie, że robimy tylko podciąganie, bo chcemy być szerocy, nie chcemy poszerzyć talii. To absolutnie nie ma, nie ma czegoś takiego, nie ma to sensu. Trzecim mitem jest to, że jesteśmy w stanie, wybierając różnego rodzaju ćwiczenia, wpłynąć na wygląd mięśnia, angażując mocniej jego dolną, środkową, górną część i tak dalej. I oczywiście sporo zależy od tego, o jakich ćwiczeniach i o jakich mięśniach mówimy. I jeżeli przykładowo myślimy o środku klaty, to bardzo dużo osób chciałoby znaleźć jakieś magiczne ćwiczenie na angażowanie środka klaty. Tylko że środek klaty nie istnieje, nie ma czegoś takiego. Ludziom najczęściej chodzi o to, jak po prostu wypełnić klatę, ponieważ jeżeli mięsień nie jest tak duży, to najczęściej jest po prostu widoczna jego część tylko od dołu, nie? Czyli bardzo często ludzie, którzy mają ogólnie małą masę mięśniową, uważają, że brak im góry czy też środka klaty. Ale w tym momencie nie powinni szukać wymyślnych ćwiczeń, podnoszenie jakiegoś hantelka jednokilogramowego, czy też przerzucać się tylko i wyłącznie na skos dodatni, ponieważ nie brakuje im wcale góry klatki, najczęściej brakuje im po prostu masy mięśniowej. Ale właśnie ćwiczenia robione na skosie dodatnim są w stanie zaktywować nam tą górę klatki trochę mocniej. No i tutaj założenie jest takie, że wyjdziemy sobie na skosik dodatni, pomachamy nieco mocniej angażując część obojczykową klatki. Założenie jest ok, w praktyce wychodzi różnie, ponieważ po pierwsze, robiąc skos dodatni, nieco mocniej wyłączamy dolną część klatki, także łączna suma summarum aktywacja klatki piersiowej jest mniejsza. Druga kwestia, mocniej angażujemy bary. Także u większości osób ćwiczenie na skosie dodatnim na takiej standardowej ławeczce do sztangi, czyli czterdzieści pięć stopni, według mnie będzie nieco mocniej angażowało barki i może być nawet ćwiczeniem bardziej na barki niż na klatę. W tym momencie na myśl przychodzi mi albo zmniejszenie skosu do piętnastu do trzydziestu stopni, jak ludzie robią na hantlach, świetna metoda, albo zastosowanie bardzo dużego mostka, który oszukuje trochę ten skos, sprawia, że jest mniejszy. I faktycznie na takim kącie, powiedzmy trzydzieści stopni, te bary już aż tak mocno nie przejmują roboty, a jednocześnie nasza klatka się aż tak nie wyłącza, jeżeli chodzi o tą dolną część. Ale no musimy się zastanowić, co by było, gdybyśmy w planie mieli tylko i wyłącznie ćwiczenia na górę klatki. Najprawdopodobniej nie przyniosłoby to nic dobrego, jeżeli byśmy ćwiczyli tylko i wyłącznie na skosie dodatnim, nie zaangażowalibyśmy tej klaty w pełni, być może nasze bary byłyby mocniej zmęczone i to one pierwsze by puszczały, a klata nie byłaby w pełni przemęczona. Także jeżeli chcemy rozwinąć tą klatę w pełni, to starajmy się zachować ćwiczenia pod różnymi kątami. I tutaj często na myśl ludziom przychodzi ćwiczenie na skosie ujemnym. Rzekomo ćwiczenie na skosie ujemnym jest w stanie nam zaangażować dół klaty mocniej. Do pewnego stopnia jest to prawda, aczkolwiek u większości osób jedyne, co wystarczy zrobić, to robić mostek na ławce, ponieważ to, że mocno wypchniemy naszą klatę, zrobimy mostkowanie, to już powoduje, że wpadamy do minimalnego skosu ujemnego, jesteśmy w stanie zaangażować dolną część klaty mocniej. Zatem można powiedzieć, że fajnym treningiem na wzrost klatki piersiowej będzie uwzględnienie zarówno hantli, które pozwalają na większy zakres ruchu, jak i sztangi, która pozwala na większy ciężar. Uwzględnienie zarówno niewielkich skosów dodatnich, jak i przykładowo zwykłego wciskania na ławce poziomej, yy, popularnie mówiąc płaskiej. Nie mówi się płaska, bo każda ławka jest płaska, no ale tak się przyjęło. Kolejnym mięśniem, do którego dorabiane są wszelkiego rodzaju teorie spiskowe, jest biceps. Tutaj słyszymy o czymś takim jak hmm, grubość bicepsa, szerokość, szczyt bicepsa, rozciągnięcie bicepsa. Tutaj jak ten biceps wygląda, będzie bardzo zależało od tego, z czym się po prostu urodziliśmy, jakiej długości będzie ten biceps. Krótki biceps powoduje to, że często jest po prostu pękaty, ten szczyt jest fajny. Jeżeli mamy dwa metry, mamy bardzo długie ręce, to oczywiście ten biceps nie będzie pękaty, niezależnie czy będziesz robił milion ćwiczeń na biceps. I tutaj chciałem przytoczyć Wam kilka ciekawostek. Większość ćwiczeń na biceps, czy to takich, gdzie rzekomo angażujemy mocniej głowę długą, jak na przykład ćwiczenia w rozciągnięciu typu incline curl oraz Bayesian curl, Oraz ćwiczenia rzekomo na szczyt bicepsa, na głowę krótką, takie jak na przykład pre, preacher, czyli modlitewnik, na przykład spider curl czy concentration curl. Tak naprawdę wszystkiego rodzaju ćwiczenia na biceps mają, angażują łącznie cały biceps pod, podobnie, ponieważ te głowy bicepsa działają synergistycznie. Nie da się zrobić tak, że jedną włączamy, jedną wyłączamy i w konsekwencji efekt jest zawsze podobny. Jeżeli chodzi o ćwiczenia robione dobrą techniką, z wystarczająco ciężkim ciężarem, to aktywacja bicepsa, całego bicepsa w tym ćwiczeniu nie będzie się różnić o więcej niż pięć czy dziesięć procent od średniej. Tylko tutaj słowo klucz to jest technika. Jeżeli będziemy używać za dużego ciężaru, będziemy się bujać, nasza aktywność bicepsa się zmniejszy. Jeżeli bardzo mocno zwężymy sobie chwyt do takiego, w tym momencie nasza aktywacja bicepsa spada o ponad dziesięć procent. Dlatego nigdy nie podciągamy się tak, nie robimy na sztandze również tak. Zawsze starajmy się zachować szerokość chwytu pi razy drzwi, szerokość barków trochę węższa, trochę szersza. Jeżeli natomiast złapiemy bardzo szeroko, w tym momencie często bolą nas nadgarstki, co również nie jest fajne. Kolejna sprawa to, czy lepiej robić młotkowo, podchwytem czy nachwytem. Okazuje się, że robienie niezależnie czy robisz podchwytem czy młotkowo, tutaj aktywacja bicepsa jest bardzo podobna. Natomiast jeżeli robisz nachwytem, tutaj aktywność bicepsa potrafi spaść nawet o połowę na korzyść przedramion. Także jest to bardzo fajne ćwiczenie na ramienno-promieniowy, być może na ramienny, nie do końca na biceps. Także jak widzicie, nasza aktywność bicepsa bardziej zależy od używanego ciężaru, techniki, szerokości chwytu, niż od tego, jakie ćwiczenie wybierzemy. Także na biceps jest chyba najwięcej ćwiczeń z każdej partii. Można sobie wymyślić robienie bicepsa w każdy sposób, ale zawsze otrzymamy ten sam rezultat, jeżeli będziemy mieli dobrą technikę, czucie mięśnia i duży ciężar. Oczywiście mamy całą masę innych mitów, jak na przykład to, że ludzie chcieliby rozwinąć zewnętrzną, wewnętrzną, środkową część naszego mięśnia czworogłowego. I w tym momencie oczywiście ani rotacja stóp, ani szerokość rozstawu nóg nie ma większego znaczenia, jeżeli chodzi o to, czy bardziej będziemy pracować zewnętrzną, środkową, wewnętrzną częścią. Zawsze ten efekt będzie bardzo podobny. Możemy oczywiście manipulować innymi zmiennymi, takimi jak długość zakresu ruchu, jak oczywiście to, czy w przysiadzie będziemy siadać bardziej na biodro czy na kolano, ale tutaj zawsze uwzględniamy aktywność całego mięśnia czworogłowego w porównaniu do na przykład pośladków, a nie poszczególnych części czworogłowego. Także konkluzja jest taka, że nie warto zastanawiać się nad częściami naszej partii, warto zastanawiać się na tym, żeby ten mięsień został całościowo dobrze przećwiczony, ponieważ jeżeli mięsień całościowo urośnie, to będziemy zawsze zadowoleni. Nie znam osoby, która by marudziła, że ma za duży mięsień całościowo, że ma za dużą górę klatki, za duży szczyt bicepsa i tak dalej. Zawsze dążmy do tego, żeby mięsień pracował jak najmocniej całościowo. Dzięki za uwagę, zapraszam na szkolenia z przysiadu i martwego oraz do zakupu e-booka Słabe ogniwa w trójboju. Jeśli się podobało, łapa w górę, piszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym filmie. Cześć!
Bad bitch.
That shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that shit better get lit when I give you that fire, light up with.